Sezamie, otwórz się! I sezam się otwiera. Ile my tu stoimy? 9:40, a więc dziewiątka nam się wykręciła. A więc można sobie zrobić rozpoczęcie pracy. No dobra, jakbyście chcieli widzieć. Tam się nam brama otwiera, jeszcze zaraz druga będzie się otwierać. A jest rozpoczęcie pracy. Wchodzimy znowu w menu. Wpisz kierowca, kraj rozpoczęcia. Mamy S, czyli Szwecja, jak zakończyliśmy. Zjeżdżamy strzałeczką w dół, bo to jest właśnie w ostatnich zapamiętanych. Kraj rozpoczęcia Polska i OK. Oczywiście przeprawy prom kolej nie wyłączamy, bo to w trakcie ruszenia oczywiście nam się wyłączy. Piszczy nam tutaj, bo powietrze oczywiście trzeba dopompować. No coś tutaj gdzieś mi jakimś przewodzikiem kurczę ucieka. A więc dzisiaj będzie na full wypasie. I wjazd na prom, i zjazd z promu. Miałem tamtą chyba pierwszą część jako jedną wrzucić, ale chyba połączę to wszystko razem, po prostu będzie tak kompletnie. A tam wózeczkiem stoi, żeby złapać klapy, żeby to nie hukło. A pewnie się podniesie. Wiecie co, mi się wydaje, że to nie jest sens teraz nagrywać, ponieważ ja tu i tak nie ruszę, dopóki ci wszyscy z mojej prawej nie wyjadą, bo ja będę musiał się po prostu wycofać do tyłu. Tak więc no, otwarcie widzieliście, tam po prostu raz jeszcze może chwilę poczekamy. Zobaczycie sobie, jak tylko się te tam klapy opuszczą od rampy.
Nie wiem, czy on będzie troszeczkę musiał do przodu odpłynąć, czy jak, bo tam mało miejsca ma strasznie. No nie, pasuje. Z górnego pokładu już zjeżdżają. A zobaczymy tylko, jak się te klapki tam opuszczą. Już się chyba opuszczają, tak. Już się opuszczają. Hydraulicznie wszystko. No, poczekamy chwilę, jak pierwszy samochód zjedzie. I ja wtedy wyłączę nagrywanie, bo mówię, no bez sensu, tak żebym kurczę tutaj ten nagrywał. A i tak będę musiał się wycofać, a to troszeczkę zejdzie, zanim ci wszyscy z prawej strony mojej powyjeżdżają. No to ruszać. Bandyci. No, jeszcze jedna klapa będzie dokładana. No coś sobie wózkowy nie radzi. Kto ma uprawnienie na wózek? Do Świnoujścia zapraszamy. No dali, panie. Wyjeżdżaj stamtąd, wyjeżdżaj. Let's go.
No, to pierwszy z dolnego pokładu wyjeżdża. No, może nawet nie będę musiał cofać. No, zobaczymy. Z boku Dafik rusza. A ja jestem sam ciekawy, jak oni to pokombinują. No dobra, to poczekamy chwilę najwyżej. Mówię, jak komu się będzie kurczę ten, to sobie przesunie. <laughs> Jedź, panie, jedź, masz miejsca. O! Wjeżdża. O! Patrz, będziemy ruszać. Może mi pan lusterko? Dzięki bardzo. Dobra, będziemy ruszać. Do widzenia! O kurde. No to poszło lepiej, niż bym się kurde spodziewał, naprawdę. A przed nami kolega z Renówki jedzie, z Premiumki, z którym byłem w kabinie. Kolega z Krakowa ma ponad 700 km do lotu do domku, także jeszcze mu się trochę tam zejdzie. No ale jak dojedzie, się rozładuje do niedzieli, sobie spokojnie będzie siedział w domku, wypocznie. No dobra, dolecimy do Orlena. Jeszcze jakby ktoś może ciekawy zobrazowania portu w Świnoujściu.
No to sobie zobaczę, jak to się tutaj wyjeżdża. Będzie miał mały wgląd po prostu, jak to tu wygląda. O, tu widzimy, robią pętelkę z górnego pokładu, co zjeżdżają. Robią pętelkę tutaj i jadą dalej. No jedź, Miecio, jedź. No. Zaraz będziemy jeszcze chwilę widzieli, jak z górnego pokładu się ściągają na dół. O, tu jak ten koleś stoi, tam widać jeden zestawik zjeżdża z Kaniusia. A my oczywiście wyjeżdżaliśmy tak, jak tutaj widzimy tą Skanię i Magnumkę z dolnego pokładu. No, teraz coś tam się tutaj przyblokowało. Ostatnio w porcie w Karlskrone, jak płynąłem Visionem, tam co nawet nagrałem właśnie filmik z tego promu, jak tam sobie spaceruję. Po zjechaniu z promu była niespodzianka na bramkach zjazdowych. Po prostu wyjazd ze strefy portowej był zamknięty i wszyscy po kolei dmuchali balonik. No i 5 kierowców odpadło, z czego 4 Litwinów i 1 Białorusin. Zostali, że tak powiem, odhaczeni, bo byli pod wpływem. Ja mówię, rozumiem, można sobie tam piwko wypić na promie, czy tam nawet dwa, jak 17 godzin płynie, ale kurczę, nie tam przesadzać, że oni tam 0,7 czy ileś tam porozpracowywali i zadowoleni z życia. To zależy też oczywiście w dużej mierze, jaki kto ma metabolizm, jaki kto ma organizm, jaki kto ma spalanie tego wszystkiego. No dobra, kochani, tu już będziemy dojeżdżać do bramek, także ja będę się z wami żegnał. Tak więc takie jeszcze zjazd w Świnoujściu z promu.
Unity Line, tu jest akurat Polonia, czyli najnowszy nabytek Unity Line'a, najnowszy prom i najszybszy. Tym, co płynąłem, z tego co kolega mi mówił, to płynie maksymalnie 19 węzłów, a ta Polonia pociska 28 węzłów, także jest różnica. A jeszcze tą Polonią nie płynąłem, także dobra, trzymajcie się wszyscy, do usłyszonka. BARTASS się kłaniał, hej.
Ja też.